Jeszcze chciałam zobaczyć tą y, dół rynku. Bo nie wiem, czy pan słyszał taką historię. Gdzieś wyczytałam, że y, tam mieszkali Perlrotowie w tej jednej z kamienic i mieli balkon. I oni wieszali na tym balkonie majtki, gacie, coś tam i była taka uchwała Rady Miasta w Myślenicach, na której zdecydowano, żeby obciąć ten balkon Perlrotom i został balkon komisyjnie obcięty.
To, to...
I chciałam to zobaczyć, bo nigdzie nie ma
Yy, yy, nie wiem, nie wiem, Agnieszko, dokładnie, który, który to był dom, ale gdybym wiedział,
na tym przodzie, tam gdzie jest teraz P S L. Ja wiem, że to był gdzieś na rogu, na dole.
to bym poszukał w swoich, w swoich zbiorach. Może byśmy znaleźli ten balkon. Ciekawostka. Agnieszka y, przyszła do mnie pewnego dnia y, z zapytaniem, czy nie mam jakichś y, wiadomości, zdjęć y, konkretnie o Żydach. Y, jej chodziło ze względu na to, że y, miała powstać tablica, która była, jest murowana w rynku.
A gdzie jest Loti?
Loti.
Myślałam, że...
E, tak.
A to on nie jest... To Gerard nie jest spokrewniony z Loti.
Nie, tak, ale jest daleko. Jak?
Aha, ale... A to jest Sasza.
Sasza, to jest Sasza.
Sasza Weitman.
Hmm?
Urodzony jedenastego czerwca trzydzieści dziewięć, yy, Kraków. Wspaniałe miejsce dla Żyda, żeby się urodzić.
No tak.
trzydziesty dziewiąty w Krakowie. A ty jesteś tu.
Tak. Jest
To ile jest między wami y, generacji?
sześć, nie, tak, dwa, trzy,
Raz, dwa, trzy. Nie.
cztery, pięć, sześć.
Mhm. Pewnego dnia dostaliśmy list w takiej dużej brązowej kopercie od kuzyna mojego męża z Kanady. I w tym liście ten bardzo daleki kuzyn, którego w ogóle nie znaliśmy, przesłał nam drzewo genealogiczne swojej rodziny, na którym to drzewie był on i był mój mąż też. Bardzo daleko zresztą od siebie. Posłał nam to, ponieważ myślał, że, że my dodamy coś do tego drzewa, dalsze informacje, poszukiwał kolejnych pokoleń. I na tym drzewie znalazłam mnóstwo ciekawych informacji, że ta rodzina jest rozsiana po całym świecie i między innymi oprócz Chile, Nowego Jorku, Izraela, Niemiec, znalazłam też jedno nazwisko w Polsce.
Takiego Saszy Weitmana, który urodził się w Krakowie w trzydziestym dziewiątym roku. Skontaktowaliśmy się z nim, on teraz mieszka w Izraelu. Napisałam do niego e-mail, pytając, dlaczego w Krakowie, jakie są jego dzieje, jak, jak wywędrował stąd i w ogóle, czy, czy w ogóle ta rodzina z, pochodziła z Polski. I on nie za bardzo był zainteresowany podtrzymywaniem tych, tych, tych kontaktów z nami, no ale powiedział mi, że jeżeli tak mnie interesuje jego historia, to mogę sobie przeczytać o tym, ponieważ Ida Grünberg, która go uratowała z Krakowa razem z innymi żydowskimi dziećmi, e, zamieściła swoje, swoje dzieje, opisała je i one są dostępne w internecie. I zaraz na początku mnie zaskoczyło to, że ona pochodziła z Myślenic, bo ona właśnie pisze w tej swojej historii, że tutaj się urodziła, że tu chodziła do szkoły krawieckiej, że tutaj poznała swojego męża, którego rodzice Riglerowie też tutaj mieszkali. Jakby zaczął mi się malować taki obraz Myślenic peł-, pełnych Żydów. I to w ogóle się jakby nie, nie wydawało podobne do tych Myślenic, o których wiedziałam. O rodzinie Rotów i o tym, że mieszkali właśnie w tym domu, dowiedziałam się od Mariana Kuby Boryczki, myślenickiego gawędziarza i historyka. On właśnie opowiedział mi o tym, że oni tutaj mieszkali w okresie międzywojennym. Później zaczęłam szukać tej rodziny przez Jewish Gen w internecie i natrafiłam na Willego Lermera, który mieszka, jest potomkiem ich wnukiem. Mieszka teraz w Melbourne w Australii. Od niego właśnie dostałam zdjęcie tego domu z lat dwudziestych. Jego rodzice, mama, ojciec stoją na tym właśnie balkonie. Też dowiedziałam się od niego, że tutaj działał hotel, jeden z pierwszych w Myślenicach, gdzie wynajmowano nawet, to jest taka ciekawostka, pokoje na godziny.
A, a ci jego rodzice z tego balkonu przeżyli?
I nie, z jego rodziny nikt nie przeżył, on jest jedynym, który przeżył. Wszyscy wujkowie, ciotki, dziadkowie, jego rodzeństwo, rodzice oczywiście. To był taki dom rodzinny, gdzie oni spędzali wakacje przed wojną. No, nikt nie przeżył z nich, tylko on jeden uratował się. Kiedy zaczęłam te badania poszukiwania historii Myślenic, żydowskich Myślenic, dwa lata temu, ponad dwa lata już, to tymi moimi poszukiwaniami rządził chaos na początku, bo zaczęło się wszystko od jakiejś jednej informacji, od jednego zdjęcia, jednej fotografii, którą zresztą odkopał mój mąż w internecie, fotografii Żydów wracających z synagogi w Myślenicach.
I później za tym tak trochę chaotycznie za ciosem poszłam i skontaktowałam się z Instytutem Yad Vashem. Oni wysłali do mnie pierwszą listę ofiar Żydów z Myślenic, którzy zginęli w czasie Holokaustu. Więc miałam tą listę. Potem za jakiś czas wpadłam na spis przedsiębiorstw Królestwa Polskiego z tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku, gdzie były pomieszane polskie i żydowskie firmy, gdzie znalazłam wielu adwokatów, lekarzy, Żydów, dentystów, sklepikarzy, młyny żydowskie, no i właściwie wszystko, cały ten świat pomieszany polsko-żydowski. I z tego zaczął się mi rysować taki obraz zupełnie inny od tego, który znałam wcześniej. Czyli że te Myślenice nie do końca były takie tylko polskie. Ten dom właśnie to jest tak zwana Goldwasserówka, dom rodzinny Lazara Goldwassera, bardzo znanego człowieka w Myślenicach w okresie międzywojennym, adwokata. Tutaj właśnie miał swoją kancelarię. E, oprócz tego, że był znanym adwokatem wziętym, był również radnym miejskim, co się rzadko zdarzało. Było tylko dwóch Żydów radnych miejskich, Horowitz i Goldwasser. E, Tutaj był ich dom rodzinny, zjeżdżała się często cała rodzina z Krakowa, to była bardzo duża rodzina, chociaż sami Goldwasserowie mieli tylko jednego syna, jedynaka Adama, bardzo zdolnego. Chodził do tego samego liceum, do którego ja chodziłam, e, oczywiście lata później. Studiował na Uniwersytecie Jagiellońskim romanistykę i potem kończył, pisał doktorat na Sorbonie w Paryżu. Udało nam się niedawno znaleźć dwa pierwsze wiersze Adama, bo on był poetą, publikował u Kadena Bandrowskiego, pisał dużo, wysyłał do Czasu Krakowskiego, do, do czasopism takich literackich, poetyckich z okresu międzywojennego. I dopiero jesteśmy na początku tej drogi, ale mamy nadzieję, że znajdziemy więcej.
Ponoć ma pani jego zdjęcie w portfelu, tak?
Tak, zawsze mam go. Wydaje mi się, że uderzam głową o ścianę i już mi się nie chce. To wtedy myślę sobie, że nie, no muszę znaleźć jeszcze coś, żeby on jakoś nie został zapomniany. Nie tylko on, ale on jest takim symbolem dla mnie. A może dlatego jest taki namacalny, że mam kontakt z jego córką, która jest teraz moją bardzo bliską koleżanką. Jakoś tak trochę dla niej, trochę dla siebie, nie wiem, trochę dla niego, dla, dlatego, że ci, ta jego rodzina była taka ważna i tak jakoś zupełnie została zapomniana. Wydaje mi się to niesamowite, że jego ojciec, który był jednym z najbardziej znanych myśleniczan, potrafił po prostu rozpłynąć się we mgle. Ja wiem, że była wojna, Holocaust, ale jednak mimo wszystko tacy, y, są, są jakieś ślady, że wiadomo, że ktoś tam zabiło, zabili go Niemcy tu czy tu, czy został wzięty gdzieś i rozstrzelany, a on po prostu wyszedł z domu i nie wrócił.
Życie miejskie. Proszę bardzo sobie przeglądnąć ten rozdział, a ja jeszcze poszukam w naszym katalogu, co ciekawego pisali inni na ten sam temat, dobrze? Zaraz przyniosę resztę.
Kiedy zobaczyłam, jak wielu tutaj ich było, i to moje zdziwienie się pogłębiało, że jednak wszyscy wiedzieli. Bo jak rozmawiałam, te pierwsze moje rozmowy z starszymi mieszkańcami Myślenic pokazywały mi, że wszyscy wiedzieli, że jakaś ta, ta świadomość tutaj była. Oni mi mówili nawet niejednokrotnie, że Żydów tutaj było więcej niż Polaków. To już, już przesadzali do tego stopnia, że w centrum to w ogóle wszystkie sklepy były żydowskie. No co nie jest prawdą, ale, ale jakby pamiętali o tym, pamiętali, że tutaj byli Hasydzi, że był tutaj kiedyś cadyk, który przyjechał z Bobowej i spotykał się z księdzem Kościółkiem, że tutaj były te wszystkie celebrowane te, te zwyczaje żydowskie, jak Żydzi wychodzili z synagogi, oni mi zaczęli jakby pokazywać te Myślenice, o których nie wiedziałam, że palili lampki, jak wyglądało święto kuczek, jak szałasy, jak to wszystko tutaj się działo, że oni się tak mieszali razem, że tych sklepów było mnóstwo przy Bysience. Potem mi mówili, że całe ulice tutaj były zamieszkałe przez Żydów. Kiedy ja pytam, to oni to wszystko pamiętają, czyli mają to w pamięci, tylko to nie zostaje przekazane i, i o tym się nie mówi, i o tym się nie pisze, i tego się nie dokumentuje.
Wiem z opowiadań rodziców, starszych ludzi, Myśleniczanie nie lubili Żydów. Wobec tego nie fotografowali się z nimi, dlatego tak mało jest materiału o nich. Prawdopodobnie ten balkon jest tutaj widoczny, no nie za bardzo dokładnie, bo to jest robione z daleka, ale kto wie, czy nie o ten, nie o ten balkon chodzi, co, co mówiłaś, Agnieszko, że, że
Mhm. No być może, chyba że było coś tutaj. No to jest takie jak, jak jaśniejsza plama, nie?
może.
Tutaj był taki um, zakątek knajp, e, dlatego że w tym budynku tutaj to była knajpa Horowica, tego, który był radnym miejskim. I ponoć jako jedyny z Żydów, którzy mieli knajpę, nie wystawiał nigdy stolików na rynek i nie przeszkadzał ludziom wychodzącym z kościoła, bo mu nie wypadało jako radnemu. Tutaj była następna knajpa Balsama, właśnie zaraz na rogu. E, tutaj był sklep Mannheimera, a ta kamienica to jest też bardzo ciekawa kamienica, e, tak zwana Perlrotówka. E, oni mieli, ci Perlrotowie też kiedyś tam wcześniej byli radnymi To byli bardzo zasymilowani Żydzi, prowadzili drukarnię. I jeszcze jest taka ciekawa historia związana z tą kamienicą, że prawdopodobnie tutaj kiedyś był balkon od frontu pod tymi dwoma oknami, który decyzją Rady Miejskiej został obcięty Perlrotom, ponieważ żona Perlrota wieszała na tym balkonie majtki, jakieś jego rajtki, bieliznę i radni uznali, że to absolutnie nie przystoi, żeby na rynku myślenickim takie majty tutaj wisiały. To było w latach trzydziestych na pewno i nie wiem, jak to zostało obcięte, ale ten człowiek, który mi o tym opowiadał, to mówił, że balkon został obcięty komisyjnie. Ta książka to jest jedna z pierwszych, którą, którą dostałam, która się dostała w moje ręce. Kupiliśmy ją, mój mąż ją wytropił w internecie. Dowiedzieliśmy się od, o niej z Yad Vashem. I wiedziałam, że to jest książka o Myślenicach, że coś tam jest o Myślenicach, z tym, że było mi ciężko, bo ona jest cała pisana, część po hebrajsku, część w jidysz. I po zdjęciu z myślenickiego kirkutu poznałam, która część w ogóle dotyczy Myślenic. I, i jedyne, co mogłam zrozumieć, to tutaj są dwa skany kartek lub fragmentów listów wysłane do jakiegoś Bena ze Skawiny, czyli stamtąd, dokąd wywieziono myślenicz, myślenickich Żydów, datowane dwudziestego dziewiątego sierpnia czterdziestego drugiego. Drogi Beno, nie pisałam, nie miałam możliwości i tak dalej. Pisze kobieta taki list pożegnalny. I wtedy pomyślałam, że bardzo chciałabym spotkać tego Bena, bo ten Beno gdzieś musi, musiał przeżyć, skoro on tutaj dał do książki jakieś fragmenty listów. Ale nie wiedziałam, jak ja mogę tego Bena znaleźć. I później, kiedy dostałam z Yad Vashem, nie, z muzeum z Waszyngtonu, z muzeum